Ale to jest zenciak, jest to słuchajcie kolejny odcinek na moim kanale. Jeżeli odcinek wam się spodoba, to słuchajcie, w tym momencie zostawicie łapeczkę w górę. Wiem, przepraszam, nie było mnie aż tydzień. Byłem na wakacjach, musicie mi to wybaczyć. W sumie nawet ponad trochę tydzień. I chciałbym, żebyście tutaj wbili chociaż trzysta łapek na dobry powrót. Myślę, że dacie radę. I słuchajcie, chciałbym was również zaprosić na nową edycję Z H C, która odbędzie się, słuchajcie, w sobotę o godzinie piętnastej. Także słuchajcie, wszyscy musicie być na starcie serwera, mam nadzieję, że będziecie. I jeżeli chcecie serduszko w komentarzu, to napiszcie nas na, w komentarzu Z H C, to wam przypnę. Także dzięki, że jesteście i oglądajcie do końca. Yo! Eee, siema, tutaj zenciak, sobie kopiemy stone'a. Eee, I generalnie muszę wam powiedzieć, że jesteśmy na Z H C, może, albo nie na Z H C, jesteśmy na jakimś innym serwerze, ale nowa edycja Z H C będzie w sobotę o godzinie piętnastej, także jeżeli wiecie, to musicie napisać w komentarzu i, i w komentarzu, że wiecie, bo chcę wiedzieć, ile będzie osób, i łapkę w górę, i sub, i dzwonek, także no i słuchajcie, o, jakiś admin się do mnie tepnął, ty, no niemożliwe, siema, siema, siema lodówka, dobra, siema, y, o co chodzi, o co chodzi, <laughs> zapraszam na T S. Okej, jaki T S? <laughs> Dobra, wejdziemy sobie do TeamSpeaka. Ciekawe, o co może chodzić temu adminowi. No kurde. Ale o co chodzi? O co chodzi? Jestem ciekawy bardzo, o co chodzi. To są... Obsydianarkę zniszczyć. O kurde. I słuchajcie, masz cheaty. O nie. Nie mam. Dobra, nieważne, sobie wbijemy. <laughs> e, czekajcie.
Sound resumed.
No halo, o co chodzi?
No, dzień dobry. E, przyzna się pan do cheatów?
Przy, y, co? Nie, a czemu?
Ja, widziałem, jak pan kopał tak szybko.
Ja nie kopałem szybko, panu się coś zdaje.
Czyli mówi pan, że e, mam halucyna- halucynacje, tak?
Tak. Ej, bo ja tak... Ty. O Boże, jak się wystraszyłem pana, Boże, jak pan mnie straszy. To jest, słuchaj, proszę pana, ja to zło- zgłoszę tam do Minecrafta, że pan mnie straszy, takie rzeczy są nielegalne, tak?
Ale dlaczego pan chce to zrobić, jak pan tego nie robi?
No zaraz to, zaraz to zrobię, także sobie nie wyobrażaj.
Ale dlaczego? Nie, nie, nie.
Dobra. O co chodzi? O co dokładnie chodzi?
E, pan kopał trochę za szybko.
Jak ja kopałem za szybko, to daj...
I widziałem, jak pan bił innego gracza na cheatach.
Tak? Tak?
Tak.
Jesteś tego pewny?
Tak.
Człowieku, ty wiesz, kim ja jestem, to jest człowieku... Ja jestem adminem tego serwera. To jest mój.
Ale jak to?
No, no to no, zobaczysz, ja znam kontakty, ja mam brata admina i on cię zabije. Znaczy, i ci zabierze rangę.
Ej, a co chcesz, że mi nie zabrał rangi? Co ci mam?
Admina. Daj mi admina, bo i tak zaraz będę miał, ale go, on teraz śpi, mój brat i no.
Ale... No, okej, a nic nie zrobisz?
Człowieku, ty nie wiesz, z kim masz do czynienia. Dobra, daj admina lepiej, to, to jest rozkaz.
Y, dobra, ale nie niszcz spawna.
Nie ma problemu.
I nie banuj.
Nie, ja bym cię nigdy nie zbanował. Przecież jest stary.
Masz właściciela ci dałem.
Tak? O, dzięki stary. Ej, jaki ty masz nick?
Nie wiem.
Jaki ty masz nick? Lodówka, tak?
A chcesz mi pierożki dać, tak?
Tak. Ty no. Siema.
Cześć.
Co tam?
Ej, nie bij mnie.
Co tam u ciebie?
Czemu co robisz?
Ha! Dedasz.
<laughs>
Co? Co ty robisz?
O nie, nie rób tego.
Chodź tu, hej, chodź tu. Co ty sobie wyobrażasz? Dobra, łatwy kill.
Ej no, oddaj mi serwer.
Dzięki. To jest mój serwer od dzisiaj, siema. Siema. Yy... Ty no, coś się... Dobra, nieważne, nie było tematu, chciałem cię zbanować, ale coś mi nie działa. No dobra, no, także... Yy, nie no, to było ustawione, każdy o tym wie. <laughs> Ale łapkę w górę zostawcie. To, to, to był śmieszny odcinek taki, wiecie, że, żebyście, bo nie wiedziałem co nagrać, a nie mia- Z H C nie działa. I generalnie taki sobie dla beki nagraliśmy odcinek, jeżeli wam się spodobał czy coś, to zostawcie chociaż tą łapkę w górę, jeżeli dotrwaliście do tego momentu. Jeżeli się w ogóle skapnęliście, że to jest zostawiony odcinek, to też napiszcie. Yy, I słuchajcie, wbijcie wszyscy na Z H C, sobota, godzina piętnasta, także mam nadzieję, że będziecie i ładnie się pożegna jeszcze lodówka, tak ładnie, no, no.
No, no to do widzenia, byłem Lexu i tyle.
No, no, siema.
Zapraszam na